dwa tysiące dwudziesty na szczęście mamy już za sobą. Sprawdźmy, jaki był w influencer marketingu i grupie L T T M.
Poprzedni rok sporo namieszał, ale nie zmienił tego, że dla nas najważniejsi są twórcy. Wciąż zrzeszamy ich w sieci naprawdę dużo, bo pod skrzydłami grupy L T T M rozwija się aż osiemset sześćdziesiąt kanałów YouTube. I co ważne, to te kanały łącznie gromadzą aż dwieście siedem milionów subskrypcji. Gdyby ktoś chciał porównać tą liczbę subów do liczby ludności jakiegoś miejsca na ziemi, to okazałoby się, że jest to liczba równa populacji Brazylii. Imponujący jest również fakt, że twórcy w ramach naszej sieci odpowiedzialni są za ponad dziesięć procent całej oglądalności YouTube'a w Polsce, a w dwa tysiące dwudziestym roku opublikowali oni dwa razy więcej filmów niż w dwa tysiące dziewiętnastym. Łącznie ponad sto trzydzieści dwa tysiące filmów, co przekłada się na trzysta sześćdziesiąt trzy filmy publikowane dziennie, co z kolei przekłada się na piętnaście filmów publikowanych co godzinę przez twórców z grupy L T T M. Ktoś podejmuje wyzwanie? Gdyby ktoś chciał obejrzeć je wszystkie za naszych widzów, to musiałby zacząć jeszcze przed budową najstarszych konstrukcji na świecie, zbudowanych z piaskowca w półkolu na owalnym fundamencie w Egipcie, niedaleko Wadi Halfa, blisko współczesnej granicy z Sudanem, czyli sto osiem tysięcy lat temu, ponieważ tyle wynosi ich łączny watch time – dziewięćset pięćdziesiąt jeden milionów godzin. A co więcej, to wszystkie z nich mają średnio dziewięćdziesiąt siedem procent łapek w górę.
Mimo trudnej sytuacji związanej z pandemią udało nam się zwiększyć też przychody naszych twórców. Łącznie wypłaciliśmy im ponad czterdzieści dwa miliony złotych. W dwa tysiące dwudziestym współpracowało z nami aż czterystu trzydziestu dziewięciu klientów. To dla nich zrealizowaliśmy aż dwa tysiące sześćset współprac z influencerami, o ponad pięćset pięćdziesiąt więcej niż rok wcześniej. A to oznacza, że przeprowadzamy ponad dziesięć realizacji dziennie. I to takich, które sprawiają, że klienci wracają do nas po więcej. Dla jednego klienta zrealizowaliśmy średnio sześć kampanii w ciągu roku. Policzyliśmy również, że jedna kampania z jednym influencerem kosztowała u nas średnio szesnaście i pół tysiąca złotych. Mimo pracy zdalnej udało nam się działać na naprawdę wysokich obrotach.
Oprócz kilku tysięcy pojedynczych współprac zrealizowaliśmy też kilkadziesiąt naprawdę sporych kampanii. Nasz dział strategii w dwa tysiące dwudziestym roku wyprodukował około czterech i pół tysiąca slajdów różnych prezentacji. To tak jakby napisali raz jeszcze całego Harry'ego Pottera, wszystkie jego części. Oczywiście z tych slajdów i pomysłów i rozwiązań, które były tam zapisane, wyniknęły konkretne efekty. Kanały marek, które realizujemy i produkujemy dla naszych klientów, w dwa tysiące dwudziestym roku zdobyły sto sześćdziesiąt tysięcy nowych widzów, a w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy wygenerowały pięćdziesiąt pięć milionów nowych wyświetleń. Oprócz realizacji komercyjnych w dwa tysiące dwudziestym roku postawiliśmy też, e, bardzo mocno na kampanie C S R-owe czy różnego rodzaju akcje pro bono. Między innymi na początku pandemii i lockdownu w końcówce marca dwa tysiące dwudziestego roku zorganizowaliśmy akcję Korona ci z głowy nie spadnie, gdzie około stu topowych influencerów z naszej sieci i nie tylko, zaangażowało się do edukowania i namawiania swoich widzów do tego, żeby pozostali w domach i żeby dystansowali się społecznie oraz zachowali maksymalny możliwy reżim sanitarny. W czasie wyborów prezydenckich w lipcu dwa tysiące dwudziestego współorganizowaliśmy kampanię profrekwencyjną Mam Prawo Wiedzieć. Dzięki naszej kampanii mediowej prawie milion nowych użytkowników pojawiło się na stronie mam prawo wiedzieć kropka p l. dwa tysiące dwudziesty rok nie zahamował też naszego rozwoju i edukacji. Wystąpiliśmy na około dwudziestu pięciu konferencjach i webinarach, przeprowadziliśmy kilkadziesiąt godzin warsztatów i szkoleń, a to wszystko oczywiście zdalnie, z domów, garaży czy niestety pustego biura. Opublikowaliśmy też pierwszy w Polsce e-book Brands as Creators o realizowaniu profesjonalnych kanałów marek. Więc jeśli jesteście tym zainteresowani, to link do pobrania totalnie za darmo znajdziecie w opisie albo treści posta, zależnie od tego, gdzie mnie teraz oglądacie.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym na pewno nie zwalniamy tempa i już teraz mamy przed sobą dużo ciekawych wyzwań i nowych projektów, którymi będziemy mogli się przed Wami niebawem pochwalić. Cześć!